Proszę o zabranie głosu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej, pana Andrzeja Dudę.
Ekscelencjo, panie prezydencie, szanowni państwo ministrowie, wszyscy szanowni przybyli goście. Chcę przede wszystkim jeszcze raz wyrazić ogromną radość w związku z wizytą prezydenta Republiki Włoskiej, pana Sergio Mattarelli w Polsce. Cieszymy się ogromnie, że ta wizyta dochodzi do skutku, ale przede wszystkim, co najważniejsze, cieszymy się ogromnie z tego, że wizyta prezydenta jednego z największych państw europejskich, jednego z największych państw nie tylko naszej europejskiej wspólnoty, ale także i Sojuszu Północnoatlantyckiego przypada właśnie w tym bardzo ważnym politycznie momencie. Jak dzisiaj rozmawialiśmy przed momentem z panem prezydentem i w formule rozmowy w cztery oczy, a następnie w trakcie spotkania delegacji. Jest to moment bardzo szczególny, moment, w którym trwa wojna rozpoczęta przez Rosję na Ukrainie, moment, w którym w wielu krajach, zwłaszcza w ostatnim czasie i także z ust kilku przywódców padły słowa o konieczności jak najszybszego zakończenia tej wojny, o konieczności jak najszybszego doprowadzenia do tego, aby został zawarty pokój, ale padły także i bardzo niepokojące słowa wzywające do tego, by zaprzestać pomocy dla Ukrainy. Otóż, proszę Państwa, chcę jako sąsiad Ukrainy, prezydent Rzeczypospolitej, ale także prezydent państwa członkowskiego Unii Europejskiej powiedzieć stąd, z naszej części Europy, że każdy, kto wzywa do zaprzestania pomocy dla Ukrainy dzisiaj wobec faktu trwającej rosyjskiej agresji, tak naprawdę działa w interesie Moskwy, tak naprawdę działa w interesie Rosji, tak naprawdę w istocie dąży do tego, żeby Rosja pokonała Ukrainę, ponieważ przewaga mocarstwa, jakim jest Rosja nad Ukrainą, jest oczywista. Jeżeli Ukraina nie będzie otrzymywała pomocy, Rosja tę wojnę wygra, co będzie tylko pierwszym krokiem ze strony Rosji do rozszerzania jej panowania nad narodami tej części Europy. My, Polacy, z naszych kart historii tą rosyjską łapczywość, tą rosyjską chciwość na to, by władać nad innymi narodami, by niewolić inne narody, by pozbawiać je ich potencjału i korzystać z niego, znamy doskonale. I dlatego dzisiaj wspieramy Ukrainę. Znakomicie rozumiemy naszych ukraińskich sąsiadów, którzy za wszelką cenę chcą obronić swoją wolność, niepodległość, swoją suwerenną ojczyznę. Wspieramy ich i będziemy ich wspierali i wzywamy cały świat do tego, by również tego wsparcia nieprzerwanie Ukrainie udzielał do czasu, dopóki ta wojna nie zakończy się Tak naprawdę brakiem zwycięstwa Rosji. Brakiem zwycięstwa Rosji. Rosja tej wojny nie może wygrać. Jeżeli Rosja tą wojnę wygra, Rosja zaatakuje kolejne państwa. O tym dzisiaj mówiliśmy z panem prezydentem. Tutaj z panem prezydentem się zgadzamy, mamy absolutnie jednakowe stanowisko. Zresztą na przestrzeni tego ostatniego roku rozmawialiśmy o tym kilkakrotnie. Dzisiaj sobie to tylko potwierdziliśmy, że Ukraina cały czas potrzebuje naszego wsparcia. Chcę podkreślić tutaj bardzo, że cieszę się, że zarówno Polska, jak i Włochy dzisiaj współuczestniczą w tej inicjatywie przygotowania systemu obrony przeciwrakietowej i przekazania go Ukrainie. W tej sprawie pan wicepremier Mariusz Błaszczak rozmawia tutaj ze swoimi włoskimi kolegami. Natomiast, natomiast chcę również podkreślić i podziękować za zaangażowanie Włoch w bezpieczeństwo naszej części Europy. Chcę to podkreślić, dlatego że Włochy są dzisiaj obecne militarnie w ramach NATO na Słowacji. Włochy są dzisiaj obecne na Łotwie, gdzie wspólnie z naszymi polskimi żołnierzami wykonują służbę w ramach Enhanced Forward Presence. Włochy są także obecne, jeżeli chodzi o realizację air policingu w naszej części Europy. To jest, panie prezydencie, wielki wkład w bezpieczeństwo tutaj naszej części świata, za co jesteśmy, za co jesteśmy bardzo wdzięczni. Dziękuję również za całą pomoc, która jest przekazywana na Ukrainę. Rozmawialiśmy z panem prezydentem o wszystkich ważnych problemach. Mówiliśmy oczywiście o współpracy gospodarczej pomiędzy naszymi krajami. Ja zachęcam polskich przedsiębiorców do współpracy gospodarczej z Włochami. Cieszę się, że ta współpraca w ostatnim czasie się rozwija. Nikomu nie trzeba mówić, że Włochy są tym państwem, gdzie jest mnóstwo nowoczesnej myśli technicznej, gdzie, gdzie jest mnóstwo innowacyjnej gospodarki. Włosi są z tego znani. Zresztą od stuleci można powiedzieć, że słyną tego w przestrzeni, od, z tego w przestrzeni nie tylko europejskiej, ale, ale i światowej. Ta współpraca przynosi wiele gospodarczych zysków. Chciałbym, żeby, żeby była intensyfikowana, kontynuowana. Zachęcam także polskich przedsiębiorców do inwestowania we Włoszech, jak również zapraszamy do Polski włoskich inwestorów. Tak jak mówię, sytuacja jest tutaj w tym względzie dobra. Tych inwestycji jest bardzo wiele, wymiana gospodarcza polsko-włoska wzrasta. Chciałbym, żeby tej wymiany było, chciałbym, żeby tej wymiany było jak najwięcej. Mówiliśmy z panem prezydentem również o kwestiach, które są dla nas ważne i i wspólne w ramach Unii Europejskiej. Mamy jedno stanowisko, jeżeli chodzi o rozszerzanie naszej wspólnoty. Chcielibyśmy ogromnie, żeby do Unii Europejskiej przyjęte były państwa Bałkanów Zachodnich, które ubiegają się od tego, o to od, od wielu lat. Wspólnie o to zabiegamy i będziemy zabiegali, ale chcielibyśmy dzisiaj także bardzo mocno, zwłaszcza my tutaj w Polsce mocno to akcentujemy, aby jak najszybciej częścią Unii Europejskiej stała się Ukraina. To, że Ukraińcy chcieli być i chcą być częścią wspólnoty Zachodu, częścią Unii Europejskiej, stało się jedną z przyczyn rosyjskiej agresji. Rosjanie za wszelką cenę chcą Ukrainę od Europy odciągnąć. Między innymi o to dzisiaj właśnie walczą Ukraińcy, by mieli prawo samodecydowania, by mogli zmierzać w tym kierunku, w którym chcą. Chcą być z nami, chcą być po stronie Zachodu, chcą przynależeć do naszej wspólnoty. Powinniśmy im do tej wspólnoty w jak największym stopniu torować drogę, powinniśmy ich do tej wspólnoty jak najszybciej przyjąć. Ja mam nadzieję, że tegoroczne sprawozdanie Komisji Europejskiej dotyczące postępów w zakresie procesu integracji, realizacji reform na Ukrainie, jak również i otwarcie drogi do Do, do akcesji, kolejnych kroków na, na tej drodze będzie, będzie realizowane. Raport europejski w tej sprawie powinniśmy poznać w maju. Mam nadzieję, że będzie to kolejny krok, który, który zbliży Ukrainę do pełnego członkostwa we wspólnocie Unii Europejskiej. Ale mówiliśmy także z panem prezydentem o tych sprawach, które są ważne dla naszych krajów. Dzisiaj Europa, Unia Europejska zmaga się z problemem nielegalnej migracji i to nie tylko w takim aspekcie, w jakim oglądaliśmy to na przestrzeni ostatnich, osta, ostatnich lat, ale, ale można śmiało powiedzieć, że dzieje się to już w tej chwili z wielu stron. To nie tylko jest ta migracja, z którą od wielu lat w ogromnym, w, z ogromnym wysiłkiem zmagają się Włochy. Myślę tutaj o nielegalnej migracji z południa, z krajów afrykańskich, tą drogą przede wszystkim morską, ale to jest także i nielegalna migracja, która dotyka dzisiaj Polskę, realizowana przez reżim białoruski, który prowadzi swoisty atak hybrydowy na granice Unii Europejskiej w tej części, w której Białoruś graniczy z Polską. My tutaj granicy Unii Europejskiej bronimy, oczekujemy większego wsparcia dla nas, mówię dla państw, które z tą nielegalną migracją walczą, takich właśnie jak Polska i Włochy, ze strony instytucji europejskich, zrozumienia większego ze strony Komisji Europejskiej i bardziej tutaj zdecydowanych działań w tej sytuacji właśnie o profilu wspólnotowym, tak żebyśmy faktycznie w tym zakresie odczuwali istotne europejskie wsparcie. Szanowni Państwo, mówiliśmy również z panem prezydentem o zbliżającym się szczycie NATO. Mówiliśmy o wzmacnianiu naszego bezpieczeństwa, o realizacji postanowień szczytu NATO, który, który był rok temu w Madrycie, ale również i o tym, jakie są, czego spodziewamy się po nadchodzącym szczycie NATO w Wilnie. Mówiliśmy w tej kwestii również i o i o tym, w jaki sposób NATO powinno nadal wspierać Ukrainę. To były te najważniejsze kwestie, które poruszyliśmy dzisiaj. Oczywiście mówiliśmy także o tych tematach bardziej miękkich w relacjach polsko-włoskich, o współpracy kulturalnej, o współpracy naukowej. Oba te obszary rozwijają się. Pan prezydent w ramach swojej wizyty w Polsce odwiedzi także Kraków, odwiedzi Uniwersytet Jagielloński. To najlepszy dowód tego, że, że właśnie także i środowiska włoskie naukowe, których reprezentantem jest pan prezydent, tą współpracą z nami są zainteresowane. Zresztą ten kierunek włoski, jeżeli chodzi o współpracę naukową, u nas jest cały czas żywy. Polskie uczelnie współpracują z wieloma uczelniami na terenie Włoch. Bardzo byśmy chcieli, żeby ta współpraca się rozwijała. Mówiłem panu prezydentowi także o tym, że w przyszłym roku będziemy mieli osiemdziesiątą rocznicę bitwy pod Monte Cassino, wydarzenia historycznego niezwykle ważnego dla Polaków. Z całą pewnością będziemy chcieli upamiętnić bohaterski czyn naszych żołnierzy we Włoszech w walkach pod Monte Cassino. Będziemy na pewno chcieli oddać hołd naszym poległym. Jeszcze raz wyraziłem wdzięczność panu prezydentowi za to, że cztery lata temu w czasie siedemdziesiątej piątej rocznicy był razem ze mną na Monte Cassino, był na polskim cmentarzu. Wtedy uczestniczyliśmy wtedy razem w uroczystościach. Pan prezydent powiedział, że ma nadzieję, że w przyszłym roku również będziemy mogli razem tego, tego, tego ważnego elementu, także związanego z polsko-włoską przyjaźnią, dopełnić, za co z góry jestem panu prezydentowi ogromnie, ogromnie wdzięczny. Myślę, nie tylko ja, ale po prostu Polacy, którzy tradycyjnie darzą Włochy i Włochów ogromną, ogromną sympatią. Cieszy mnie także wzrastająca, wzrastający ruch turystyczny pomiędzy Polską a Włochami. Mam nadzieję, że, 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 że nasi rodacy będą częściej Włochy odwiedzali i że będzie to właśnie kierunek wypraw zarówno tych gospodarczych, jak i naukowych, jak również i, i turystycznych Ale przede wszystkim cieszę się z tego, że gościmy dzisiaj pana prezydenta w Polsce razem z włoską delegacją. To dla nas jest bardzo ważna i niezwykle miła wizyta, panie prezydencie. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję bardzo, panie prezydencie. Szanowni państwo, teraz oświadczenie wygłosi prezydent Republiki Włoskiej, pan Sergio Mattarella.
Ringrazio molto il Presidente Duda per l'accoglienza così amichevole che mi riserva insieme alla delegazione che mi accompagna, ed è una, per me molto importante questa visita per ribadire insieme l'amicizia tra Polonia e Italia, la simpatia che lega i nostri popoli da sempre e la grande collaborazione che vi è.
Bardzo dziękuję panu, panie prezydencie Duda, za tak przyjazne przyjęcie mnie, mnie i mojej delegacji, która mi towarzyszy. Dla mnie to jest wizyta bardzo ważna, żebyśmy mogli podkreślić naszą przyjaźń, naszą sympatię, która nas wiąże od zawsze w zasadzie, nasze dwa narody i współpracę.
Abbiamo, come il Presidente Duda ha ricordato, la collaborazione economica importante.
Tak jak pan prezydent Duda przypomniał, jest znacząca współpraca gospodarcza między Polską a Włochami.
L'interscambio dell'anno passato è stato in crescita, speriamo che cresca ulteriormente e che si sviluppi sempre di più la collaborazione fra le nostre aziende.
Nasza wymiana handlowa ma tendencję wzrostową i mam nadzieję, że tej współpracy będzie coraz więcej między naszymi przedsiębiorstwami.
Abbiamo una, una collaborazione di grande importanza anche sul piano culturale, come ha ricordato il Presidente,
Jest współpraca też kulturalna
tradizionale, una, uno scambio culturale che, non, che nasce da tanto, da tanto tempo addietro e che vede in Italia una, una grande interesse per la cultura, per la cultura polacca.
i ma długą tradycję, sięga bardzo, bardzo wielu lat. Włosi są bardzo żywo zainteresowani kulturą polską.
E quest'anno sarà celebrato in Italia il centenario della nascita di Wisława Szymborska, che è la poetessa che ha conquistato il premio Nobel, ed è una, vi sono diverse iniziative in Italia per ricordarla.
Też świętowaliśmy we Włoszech setną rocznicę urodzin Wisławy Szymborskiej, która została nagrodzona Nagrodą Nobla i było we Włoszech wiele inicjatyw.
Sono lieto di andare domani alla grande università Jagiellonica e di andare a Cracovia, la città del Presidente, per ribadire anche lì la grande amicizia che lega i nostri paesi.
Z tego powodu jutro będę w Uniwersytecie Jagiellońskim. Pojadę do Krakowa, do miasta pana prezydenta i będę również tam mówił o wielkiej przyjaźni, która wiąże nasze kraje.
Vi è una, naturalmente, è amicizia che è stata, come dire, consacrata a Monte Cassino.
Oczywiście jest to przyjaźń, która, można powiedzieć, została uświęcona w Monte Cassino.
Non dimentichiamo il contributo per la nostra libertà che i giovani polacchi hanno offerto in quella battaglia da importante per l'esito della guerra, della seconda guerra mondiale in Italia.
My nie zapominamy wkładu żołnierzy polskich w walce o naszą wolność. To była bardzo ważna walka, jeśli chodzi o wynik drugiej wojny światowej.
E quindi è stato per me un, non soltanto un piacere ma un onore essere presente quattro anni fa con il Presidente Duda a Monte Cassino al cimitero, e lo sarà anche l'anno venturo.
Dla mnie to nie tylko była przyjemność cztery lata temu być razem z panem, panie prezydencie, w Monte Cassino, i, ale był to też zaszczyt i mam nadzieję, że będzie to możliwe w przyszłym roku.
Naturalmente in questo momento, su tutti questi aspetti di grande collaborazione importante che continuiamo naturalmente a curare, vi è preminente l'interesse e l'attenzione al settore del versante della sicurezza, per quel che sta avvenendo con la
Jeśli chodzi o te wszystkie aspekty naszej współpracy, jest duże zainteresowanie też obszarem bezpieczeństwa. Z uwagi na to, co się w tej chwili dzieje, z uwagi na brutalną agresję Rosji na Ukrainie.
brutale aggressione della Federazione Russa all'Ucraina, con una, con un'esigenza di sostegno all'Ucraina in cui abbiamo registrato una piena sintonia nei colloqui di
I my tutaj W zasadzie byliśmy bardzo zgodni z panem prezydentem.
Sintonia piena che significa sostegno all'Ucraina finché necessario, finché occorre, sotto ogni profilo di forniture militari, finanziario, umanitario, per la ricostruzione del paese, con una convinzione che questo riguardi non soltanto l'Ucraina e non soltanto i paesi vicino all'Ucraina come la Polonia, ma riguardi tutti i paesi che si richiamano alla libertà delle persone e dei popoli, perché questo è quello che è in questione, messo in pericolo dall'aggressione russa.
Była to pełna harmonia. Jesteśmy zdania, że należy pomagać Ukrainie tak długo, dopóki to będzie potrzebne w obszarze finansowym, humanitarnym, wojskowym, dla odbudowy kraju. I jesteśmy przekonani, że to dotyczy nie tylko Ukrainy i nie tylko krajów bliskich, jak Polska, ale dotyczy to wszystkich krajów, które kochają wolność i zależy im na wolności narodów.
Come ha detto bene il Presidente Duda, se l'Ucraina fosse lasciata alla mercé di questa aggressione, altre ne seguirebbero e la, la condizione mondiale precipiterebbe, ma l'Ucraina ha diritto alla solidarietà e noi la garantiamo in pieno finché necessario sotto ogni profilo, anche perché siamo tutti quanti, come è ben noto a tutti noi, inorriditi da alcuni comportamenti eh, disumani che, durante, che nella guerra vengono, vengono utilizzati dalla, da parte delle forze armate russe, con una, con, colpendo bersagli di infrastrutture civili, colpendo luoghi di abitazione civili in maniera che rende ancora più crudele la, l'aggressione che, che è in corso.
Dlatego, że tak jak dobrze powiedział pan prezydent Duda, gdyby Ukraina została pozostawiona na pastwę Rosji, to dalsze ataki by mogły wystąpić i by wystąpiły. I my chcemy zapewnić, że chcemy pomagać Ukrainie w, w każdym obszarze. Wszystkim nam wiadomo, wszyscy jesteśmy przerażeni niektórymi zachowaniami nieludzkimi, które są stosowane przez siły zbrojne rosyjskie, gdzie są atakowane cele cywilne, mieszkania. I sprawia to, że ta agresja staje się jeszcze bardziej okrutna.
Tutto questo ha richiesto naturalmente, ed è un dato molto importante, una grande coesione dei, di tanti paesi intorno all'Ucraina, anzitutto nell'Alleanza Atlantica, che sta svolgendo insieme, insieme agli Stati Uniti, i paesi europei stanno svolgendo nell'Alleanza Atlantica un gran, una grande opera di sostegno sotto ogni profilo, e siamo lieti che questo, che questo anno abbia visto l'ingresso nella NATO della Finlandia e ci auguriamo che possa giungere presto l'ingresso effettivo della Svezia nella, nell'Alleanza Atlantica.
To wszystko to są sprawy bardzo ważne, duża spójność wielu krajów, jeśli chodzi o postępowanie wobec Ukrainy, zwłaszcza NATO. NATO razem ze Stanami Zjednoczonymi, kraje europejskie bardzo wspierają Ukrainę pod każdym względem. My jesteśmy zadowoleni, że Finlandia weszła do NATO i mamy nadzieję, że Szwecja nie, niebawem wejdzie do NATO.
La compattezza dell'Alleanza è un dato importante, così come lo è stato parallelamente la compattezza dell'Unione Europea, che, ha, che esprime in tutti i modi sostegno all'Ucraina, impegnandosi attivamente e concretamente.
Jest to rzecz ważna, tak samo jak Unia Europejska, która wyraża pomoc i wsparcie na, dla Ukrainy, angażując się konkretnie w tę pomoc i w to wsparcie.
Vi sono, in questo vi sono state eh, adesioni che, alle sanzioni nei confronti della Russia indispensabili per far comprendere la gravità di quanto, di quanto, del comportamento di quanto avvenuto, così come è importante che l'Unione Europea abbia manifestato che vede in questa vicenda, in questa brutale e inaccettabile aggressione alla libertà, all'indipendenza, all'integrità territoriale dell'Ucraina, in gioco i suoi valori di fondazione.
I tak samo są stosowane niezbędne sankcje wobec Rosji. Tak samo jak jest ważne, żeby Unia Europejska zamanifestowała, że w tej całej sprawie, w tej całej brutalnej i nieakceptowalnej agresji wobec Ukrainy Widzi w tym swoje wartości, z powodu których powstała.
L'Unione Europea è nata, così come l'Alleanza Atlantica è nata l'Unione Europea per difendere la libertà delle persone e dei popoli, per difendere la democrazia, per difendere lo Stato di diritto, per difendere la democrazia.
Tak samo jak NATO, tak samo Unia Europejska powstała, żeby bronić wolności krajów, narodów, żeby bronić demokracji, żeby bronić prawa.
Tutto questo nella, nel, è in gioco in questo momento.
I o to wszystko toczy się teraz gra.
E per questo l'Unione Europea è in gioco sul fronte ucraino come l'Alleanza Atlantica, e questa coesione dei paesi dell'Alleanza e dell'Unione Europea è particolarmente importante da preservare in ogni passaggio anche in avvenire.
I dlatego i NATO, i Unia Europejska wspierają Ukrainę. Jest to bardzo ważne, jest to szczególnie ważne, żeby móc działać też na rzecz przyszłości.
Abbiamo parlato con il Presidente, come ha cortesemente ricordato, anche di, delle migrazioni, fenomeno che la Polonia conosce bene non soltanto per la grande ospitalità che è generosamente offerta a milioni di profughi ucraini, e questo è oggetto di ammirazione da parte dell'Italia, ma anche perché per quello che è avvenuto ai confini con la Bielorussia di introduzioni clandestine di, di, di immigrati.
Pan prezydent wspomniał o migracjach. Jest to zjawisko, które Polska dobrze zna. Też z uwagi na wielką gościnność, którą ofiarowała milionom uchodźców z Ukrainy. I tutaj my we Włoszech bardzo to podziwiamy, ale też z uwagi na to, co się dzieje na granicy z Białorusią.
Tutto questo richiede, come noi sappiamo bene in Italia, per la grande affluenza in crescita dai paesi africani, e non soltanto da quelli africani ma anche da paesi asiatici, che venga affrontato il problema dell'Unione Europea in, come problema dell'Unione.
Chodzi o te nielegalne migracje. I, i my we Włoszech dobrze to znamy. Do nas przybywa wielu imigrantów z krajów afrykańskich, ale nie tylko, również z Azji. I jest ważne, żeby Unia Europejska podchodziła do tego jako do problemu Unii Europejskiej, dlatego że żaden kraj z osobna nie jest w stanie stawić temu dobrze czoła.
Nessuno Stato da solo può affrontare un problema così epocale, ma l'Unione può farlo con un'azione coordinata dell'Unione Europea, appunto ben organizzata, e questo è un tema che richiama la responsabilità dell'Unione e richiama una nuova politica di migrazione e di asilo dentro l'Unione, superando vecchie regole che sono ormai della preistoria.
Natomiast Unia Europejska jest jako cała organizacja. Więc wymagana jest też spójna polityka dotycząca azylu.
Tutto questo richiede, richiama anche al rapporto che vi è con il continente africano, come il Presidente ha cortesemente, Duda ha cortesemente ricordato.
To wszystko przywołuje na myśl również relacje z kontynentem afrykańskim.
È un rapporto importante in cui si stanno esercitando pressioni e iniziative destabilizzanti.
Pan prezydent Duda wspomniał o tym i przypomniał to. Jest to ważny kontynent, kontynent afrykański.
Quanto avviene in queste ore in Sudan è allarmante.
Są tam w trakcie inicjatywy destabilizujące. To, co się dzieje w Sudanie, jest naprawdę niepokojące i alarmujące.
L'azione della Wagner in tanti paesi africani richiama a grande allarme la NATO e l'Unione Europea.
I alarmuje i NATO, i Unię Europejską.
Questo richiede un'azione dell'Unione Europea attiva, protagonista, del soggetto che si impegni fortemente su questi fronti.
I też wymagane tutaj byłoby działanie aktywne ze strony Unii Europejskiej, zaangażowanie na tych frontach.
Tutto questo richiama anche, eh, vorrei concludere su questo per sottolineare l'importanza di quanto detto il Presidente Duda, alla configurazione dell'Unione Europea, al suo allargamento.
Chciałbym zakończyć, mówiąc o tym, jak ważne jest to, co mówił prezydent Duda o konfiguracji Unii Europejskiej, o poszerzaniu Unii Europejskiej.
L'anno passato l'Unione ha adottato la storica decisione di, di, di assegnare lo status di candidato all'ingresso dell'Unione all'Ucraina e alla Moldova.
W przeszłości były podejmowane historyczne decyzje.
È stata una scelta storicamente importante e anche nel senso della storia che va coltivata fino alla sua concreta realizzazione.
Ukraina i Mołdawia dostały status kandydata do Unii Europejskiej. I czekamy teraz na konkretną realizację.
Naturalmente questo riguarda anche i paesi balcani occidentali.
Oczywiście to dotyczy też krajów z obszaru Bałkanów Zachodnich.
Come ha detto il Presidente Duda, abbiamo registrato pieno consenso e sintonia Anche su questo, paesi che da tempo sono in lista d'attesa per entrare nell'Unione stanno facendo sforzi importanti per, per farlo e occorre accelerare quel processo di adesione per creare una compattezza reale di libertà e di valori comuni in Europa che contrasti questa nuova offensiva antistorica che a cui stiamo, stiamo assistendo in questo periodo.
To jest bardzo ważne i tutaj też jesteśmy w harmonii z panem prezydentem Dudą. Są to kraje, te kraje z Bałkanów Zachodnich, kraje, które czekają na wejście do Unii Europejskiej. I byłoby ważne, żeby to nastąpiło, żeby była prawdziwa spójność, jeśli chodzi o wspólne wartości Unii Europejskiej.
Per tutto questo ringrazio il Presidente Duda per i colloqui che abbiamo avuto, per la sintonia registrata e per l'ospitalità così affettuosa che ci riserva.
Dziękuję panu, panie prezydencie, za te rozmowy, które mieliśmy, za tę harmonię między nami, naszych punktów widzenia i naszych perspektyw.
Grazie Presidente, con molta amicizia.
Dziękuję z dużą przyjaźnią.
Dziękuję bardzo panom prezydentom, dziękujemy państwu za przybycie. To już koniec dzisiejszego spotkania. Dziękuję bardzo.